Gwiazdy na parkiecie i na widowni. Oni kibicowali znanym w rywalizacji o kryształową kulę. Rywalizacja o kryształową kulę nabiera rumieńców. Szósty odcinek Tańca z Gwiazdami stał się wyjątkowy dla uczestników, którzy mieli za zadanie odtworzyć kultowe choreografie z całego dwudziestolecia polskiej wersji formatu. Z tej okazji w programie pojawili się goście specjalni, a gwiazdy zasiadły także na widowni, by kibicować roztańczonym parom. Gwiazdy na parkiecie i na widowni. Oni kibicowali bliskim w Tańcu z Gwiazdami. W tej edycji Tańca z Gwiazdami emocji nie brakuje. Uczestnicy prezentują występy na najwyższym poziomie, ku ogromnemu zachwytowi telewidzów. Kciuki za swoich faworytów trzymają także sławni znajomi, którzy chętnie pojawiają się na widowni tanecznego show. Szósty odcinek uwielbianego formatu Polsatu zdecydowanie nie należy do najłatwiejszych. Gwiazdy miały przed sobą wyjątkowo trudne zadanie. Musiały odtworzyć kultowe choreografie, spektakularne układy z całych dwudziestu lat istnienia Tańca z Gwiazdami w Polsce. Wśród nich są między innymi Rumba Kingi Rusin, Samba Piotra Gąsowskiego czy Samba Dawida Kwiatkowskiego. Wizja wspaniałego widowiska zwabiła na widownię Tańca z Gwiazdami wiele rodzimych sław. Kciuki za uczestników trzymała Edyta Górniak, której przepiękne tango odtwarza Barbara Bursztynowicz. Na żywo kibicowali także Anna Głogowska i jej ukochany Fred Erik, reporter Pomponika Damian Glinka, aktor Marek Krupski oraz Albert Kosiński, który ostatnio, decyzją swojej tanecznej partnerki Mai Bohosiewicz, pożegnał się z formatem.